Kamińska Beata. Władza nad sobą. Dziecko, wiedz, że jesteś najsilniejszy wtedy, gdy masz władzę nad samym sobą. Gdy ty sam decydujesz, czego możesz pragnąć, a ciało nie góruje nad tobą. Dałem ci wolną wolę i język, który jest twoim mieczem obosiecznym. Ręce, które mogą posłużyć ci do grzechu lub do niesienia pomocy. Trzymaj ciało i umysł krótko. Nie pozwól, byś ty sam był jego niewolnikiem, bo inaczej upadek twój będzie wielki. Droga przez mojego syna jest wąska, ciasna, trudna i często bolesna, lecz nagroda nie do pojęcia dla rozumu ludzkiego, tak jak i kara. Dlatego miej w ręce siłę i zacznij od samego siebie, a ja będę twoją podporą w chwili słabości.